I akcja!
Żywienia 5 jest grup, wśród nich warzywa i masa różnych zup.
Kręć się szybciej, Bary! W twoim wykonaniu to żurek, a ja chcę dostać rosół!
Oto ja. Spróbuj brokuła.
Kotleta wsuń!
Brawurko! Miałaś wyskoczyć z lewej kulisy, a nie z tej po prawej!
Skąd?
Już nieważne. A teraz finał! Bajko! Uratuj nas! Światło!
Kiedy sobie już zjesz i na słodkie masz chęć, możesz wsunąć jabłuszko lub landrynkę zjeść. Z miseczki je jedz, na patyku je jedz, lecz słodycz ma sens, gdy posiłku to... Gdy posiłku to... Stek?
Tak jest! Mięsko!
Nie! Cięcie, cięcie! Mam już dość! Podejdźcie bliżej, kochani. Dlaczego? Dlaczego muszę pracować z takimi dziećmi? Czy proszę o zbyt wiele, jeśli wymagam od was profesjonalizmu? Litości! Nie chcecie, żebym zaczęła rzucać mięsem.
Czyli, że wypadam?
Macie pojęcie, kto zasiądzie w tym fotelu? Belle Lakes! Znana producentka najbardziej kasowych spektakli w Citysville. Możecie wierzyć lub nie, ale pani Lakes zwęszyła naszą produkcję i przyjdzie na premierowy spektakl już dziś! Ten spektakl jest dla mnie najważniejszy. Jeśli jej zaimponujemy, to ruszymy w trasę. Ale to się wydarzy tylko, jeśli dacie z siebie wszystko. No i nie wolno zapomnieć wam kwestii.
Dobrze.
A teraz jesteście gotowi, by pokazać mi dzisiaj najlepszą sztukę w historii ludzkości?
Tak! Tak!
Gotowi, żeby zostać gwiazdami?
Tak!
On to pomidor, to jest owoc nasz.
Nie to warzywo, kto rację tu ma.
Oj, nie są gotowi na wielką karierę. Może pani Lakes tego nie zauważy. Och, dlaczego naraziłam się na tak ogromne rozczarowanie?
Proszę pani, w sprawie moich kwestii. Nadal mam problem z tą...
Wszyscy mamy problemy, Bajko.
Jasne, ale po prostu pomyślałam, że mi pani trochę pomoże. Byłoby...
Pomóc? Pomóc? <laughs> Jakbyś nie zauważyła, to był udawany śmiech, bo teraz nie ma dla nas ratunku. Chyba że coś szybko wymyślę. Moja sztuka miała być bombowa! <gasps> Bomba!
Moje gratulacje, droga panno Moss. Od dzisiaj jesteś magistrem sztuki.
A wraz z dyplomem ukończenia studiów aktorskich ofiarujemy ci tę dramatyczną bombę. Dzięki tej kulce możesz podnieść poziom dramatyzmu dziesięciokrotnie. Pamiętaj, bombę wykorzystaj w chwili prawdziwej desperacji. Prawdziwej desperacji.
W razie braku talentu.
Proszę pani, może mi pani pomóc?
Nie ma co czekać. A teraz będzie krótka przerwa. Dzieci, zbierzcie się tutaj, proszę. Bary, chodź no tu! Dramatyczna bomba!
Co to było?
Nie mam pojęcia, ale to...
Magiczne. Co jest?
Tak. A teraz, moje gwiazdki, na miejsca.
Warzywa, mięso, owoce, ziarna, nabiał. Razem tworzą 5 grup głównych produktów grupy. Do brzuszka wkładaj nas i potem sobie traf. Jesteśmy zdrowi, produktów grupy. Gdy zjadasz nas, to potem wielką siłę masz i piękną twarz. Warzywa zjadaj i mięso jedz. Do tego nabiał i ziarna też. Dajemy wszystko.
Tak, udało mi się. No i to jest sztuka.
Grupy, już teraz wiesz.